Szczęść Boże, jeszcze raz będzie o spowiedzi świętej. Znalazłem kiedyś taki tekst w internecie księdza, który napisał o tym nie jak się spowiadać, ale jak się nie spowiadać. Niestety nie pamiętam imienia ani nazwiska tego księdza, ale dzieląc się tym tekstem, mam nadzieję, że nie zrobię mu krzywdy, bo skoro to opublikował, to po to, żeby się działo dobro, a nie po to, żeby strzec zazdrośnie swoich praw autorskich. Ale bardzo fajnie opowiada o rzeczach, które czasami towarzyszą spowiedzi, a są po prostu niepotrzebne. Najpierw ważne jest oczyszczenie spowiedzi z takich pseudogrzechów, które zaciemniają obraz, które sprawiają, że, że człowiek tak naprawdę nie bada dokładnie swojego sumienia, tylko, tylko próbuje rozmyć to, co istotne. Oczyszczenie z tych pseudogrzechów jest naprawdę pomocne. Nie spowiadajmy się z żadnych spraw, wydarzeń, stanów czy czynów, w których nie mieliśmy świadomości albo dobrej woli. Grzech to świadome i dobrowolne sprzeciwienie się woli Bożej, więc jeżeli któregoś z tych dwóch elementów brakuje, to nawet obiektywnie popełnione zło no, nie jest grzechem, krótko mówiąc. Jeżeli zostawimy gdzieś torbę i ktoś się o nią przewróci, to zrobi sobie krzywdę, zło się zadzieje, ale jeżeli ta torba nie została zostawiona tak specjalnie po to, żeby się przewrócił, to, to po prostu to grzechem nie jest. Chociaż my toreb na ziemi nie zostawiamy, bo jesteśmy dosyć przesądni, ale to inny temat. Nie spowiadajmy się z cierpień i problemów, które przysparzają nam inni. Żona, mąż, dzieci, chyba że w jakiś sposób im pomagaliśmy zgrzeszyć. Z ich grzechów się po prostu nie spowiadajmy. Zwłaszcza warto o tym pamiętać, kiedy za nami stoi kolejka oczekujących do spowiedzi. Kolejne, kolejna rzecz to prośba, nie tylko w swoim imieniu o tym mówię, ale myślę, że w imieniu wielu księży, nie spowiadajmy się z tego, się z tego, co nam się śniło. Nie spowiadajmy się też z rozproszeń na modlitwie i na mszy świętej. Jeżeli te rozproszenia przychodzą i odchodzą, to nie jest po prostu nasza wina. Oddajmy Panu Bogu serce, a nie próbujmy zdobyć stu procent, stu punktów na tej modlitwie, żeby w każdej chwili być świadomym i w każdej chwili każde słowo złowić. Chyba niekoniecznie o to Panu Bogu chodzi. Rezultat naszej modlitwy nie zależy od stopnia koncentracji, tylko od, od naszej wiary, naszej ufności. Nie spowiadajmy się też z wątpliwości w wierze, chyba że świadomie zaniedbywaliśmy pogłębianie tej wiary. Natomiast Wątpliwości w wierze to, to nie jest też grzech. Nie spowiadajmy się z tego, co robimy dobrze i których przykazań przestrzegamy wzorcowo. Nie spowiadajmy się też z grzechów pokoleniowych. Jedyny grzech, który jest przekazywany, to grzech pierworodny. Natomiast pojawiły się rzeczywiście takie teksty o grzechach pokoleniowych, ale one no, mają jakby swoje drugie dno. To jest skomplikowany temat. Istotne są te grzechy, które popełniliśmy my i które popełniliśmy od y, ostatniej spowiedzi świętej. Więc nie spowiadajmy się tak bez przerwy z tego, co nam jeszcze sumienie wyrzuca, y, bo spowiedź to nie jest wymazywanie pamięci, y, tylko to jest wyznanie grzechów. Jeżeli raz już zostały wyznane, to nie grzeszmy przeciwko ufności y, czy przeciwko Bożemu miłosierdziu, y, spowiadając się po raz kolejny. Y, Nie spowiadajmy się też z trudnych sytuacji życiowych, szukając u spowiednika jakiejś szczególnej porady. To znaczy, jeżeli to jest kierownictwo duchowe, to tak, ale tak naprawdę lepszej porady udzieli nam ktoś bliski, kto dobrze zna naszą sytuację w domu, a nie, nie spowiednik, który może mieć taki bardzo tylko ogólny ogląd tej sytuacji. Unikajmy też ogólników, jak zgrzeszyłem przeciwko pierwszemu, czwartemu, dziewiątemu przykazaniu. To nic spowiednikowi nie mówi. Kiedyś ktoś się spowiadał, młody chłopak, chłopaczek, z tego, że zgrzeszył przeciwko przykazaniu nie zabijaj. Tak popatrzyłem na niego i mówię, kogo zabiłeś, grzeszniku jeden? A on mówi, no nie nosiłem szalika i mama mi powiedziała, że to jest szkodzenie sobie na zdrowiu, czyli grzech przeciwko przykazaniu nie zabijaj. Chyba nie, nie do końca tak. Kochani, natomiast myślę, że warto pamiętać o grzechu zaniedbania, o takim grzechu, z którego często się nie spowiadamy, a on jest najistotniejszy. Znów przywołam obraz sądu ostatecznego, który sam Chrystus opisuje i on nas specjalnie nie pyta o jakieś tam grzechy, tylko o to, czy nie zaniedbaliśmy miłości w życiu, czy wtedy, kiedy ktoś był chory, spragniony w więzieniu, to czy uczyniliśmy wtedy dobro. My bardzo rzadko jakby na to zwracamy uwagę na spowiedzi, a to są najistotniejsze rzeczy. Zostaliśmy stworzeni po to, żeby żyć miłością, a nie żeby unikać grzechów i to jest pierwsze i najważniejsze nasze zadanie. Oczywiście, że spowiedź jest od grzechów, ale myślę, że właśnie w pierwszym rzędzie od tego grzechu zaniedbania miłości, skoro to jest najważniejsze przykazanie, to niech ono nam towarzyszy w życiu przede wszystkim. Amen.